Witam was w szocie i mówię od razu, że nie będzie w poniedziałek, wtorek się do filmu, bo jadę i nie będzie mnie. I chciałam wam pokazać filmiki i z okazji, jak będzie 10 subów, to pokazuję moją młodszą siostrę. Cieszysz się? Odpowiedz.
Yeah!
Zuśka to się cieszy. To jest w ogóle nieskończony rysunek. Tam krzycze zrobiłem. Nie wyzywajcie, że nie ładnie rysuję. I tutaj mam jeszcze jeden nieskończony rysunek. To jest jeszcze. Tutaj mini jest. Siema. Przywitaj się, no czemu nie uciekasz? Przywitaj się. No. Tutaj mam takie rysunki z mazakami, takie innymi. Tutaj jeden, tutaj drugi.
Cześć, cześć.
Cicho. O Jezu. Tutaj trzeci, tutaj czwarty. Tutaj nie skończyłam. Tutaj piąty skończony. Tutaj w ogóle moja siostra rysowała. Młodsza. Prawda? Zrobiłam tam coś jeszcze, czy nie? A, no i to wszystko. Polecam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa, pa!